Jedzie teraz S A sto trzy Duet do portu R P jeden! I pozdrawiam Dawo Kolejowy. Jedzie do portu lotniczego, jestem z kolegami i jedzie to S A sto trzy zero zero osiem i zapewne zero zero dziewięć. S dwa. Tak się prezentuje. Tak się prezentuje. S A sto trzy. Czekamy, jak odjedzie. I odjeżdża teraz S A sto trzy z duetem do portu. Tak się prezentuje.
Nie widział.
I dokładnie w końcu. S A sto trzy! Bardzo krótki skład. Pojechał. Nie wierzę, co się teraz stało. Więc do zobaczenia. Pozdrawiam, Dawo Kolejowy.